Witam YouTube bardzo serdecznie w serii Redukcja. Mamy wtorek, drugi tydzień redukcji, czas start. Waga dzisiaj osiemdziesiąt siedem przecinek dziewięć kilograma. Jeśli chodzi o średnią, którą wyliczam sobie w tygodniu, no to względem poprzedniego tygodnia zanotowałem spadek wagi o cztery dziesiąte kilograma, więc jest to fajny wynik, tak jak sobie zawsze planuję, około pół kilo na tydzień. No ale to dopiero początek, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie idzie to w dobrą stronę. Zabieram się od razu za śniadanko i powiem Wam dalej, jak to wszystko wygląda, jeśli chodzi o plan na ten tydzień. No jeśli chodzi o śniadanko, to zaskoczę Was, nie będą to jajka, bo zaglądam do lodówki i nie mam jajek, więc oczywiście nie przygotowałem się do tego wideo, żeby znowu pokazać Wam te jajka, no ale może to dobrze, pokażę Wam, jak sobie radzę w takiej sytuacji, kiedy na śniadanie tych jajek nie ma. No ale mam kurczaczka, więc zaraz zobaczycie, co fajnego sobie przygotuję, żeby za bardzo za tymi jajkami nie płakać. Ryżyk na kolejne posiłki już się gotuje. Mamy tutaj kurczaczka, z którego zaraz ukręcę wrapiki na śniadanie. Też mi posłuży jako kolejne posiłki. No i tutaj jeszcze sobie do tego wrapa dodam awokado, aby nabić tłuszcze. Mamy paprykę, ogórka kiszonego, jakiś miks sałat. Skręcę to w tortillę. Dodam jeszcze troszkę sosu czosnkowego na bazie jogurtu naturalnego, który mam w lodówce. No i zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Jako że nie mam tyle awokado, co chciałem, więc aby na troszkę sera feta. No i tak to się ogólnie prezentuje. Zawijam to wszystko, tylko jeszcze dodam o właśnie tego sosu czosnkowego. Tak, zawinę to do opiekacza i śniadanie gotowe. No i śniadanko jest już gotowe, tak to się prezentuje. E, oczywiście druga porcja piecze się już w opiekaczu. Zjem dwie takie tortilki. Bajka. Z takim śniadaniem to i bez jajek da się przeżyć. E, no i jeśli chodzi o plan działania na następny tydzień, to wygląda to w następujący sposób. E, Arek w tym tygodniu zarządził dwa dni wysokich. No i pierwszy dzień wysokich, e, czyli wczoraj, poniedziałek, było to dwieście gramów białka, siedemdziesiąt gramów tłuszczu i pięćset czterdzieści gramów węglowodanów. No dość dużo, jak na redukcję, ale powiem Wam, że zjadłem to wczoraj, no i dzisiaj fajnie, waga była troszkę niższa niż wczoraj, więc fajnie. Dzisiaj mamy drugi dzień wysoki, mamy wtorek, dwieście gramów białka do zrobienia, siedemdziesiąt gramów tłuszczy i pięćset gramów węglowodanów. No i kolejne dni niskie, czyli pozostałe dni, no to jest dwieście dziesięć gramów białka, siedemdziesiąt gramów tłuszczy i czterysta dwadzieścia gramów węglowodanów. I tak to wygląda na tą chwilę. Jeśli chodzi tutaj o śniadanko, też dodatkowo suplementacja bez zmian. trzy gramy omegi, cztery tysiące jednostek witaminy D trzy, e, kapsułka magnezu, też magnez biorę sobie wieczorem razem z cynkiem.
Oczywiście zielona herbatka do śniadanka. Ja życzę sobie smacznego i widzimy się w kolejnych posiłkach. Troszkę popracowałem na komputerze, wypiłem kawusi, mam jeszcze chwilkę, żeby z Wami porozmawiać, zanim ruszę do pracy. Zjemy sobie tylko jeszcze posiłek, akurat się podgrzewa, zanim ruszymy, który przygotowałem wcześniej. No i co? Pierwszy tydzień redukcji za nami. Na razie nie mogę mówić o jakimś zmęczeniu czy o jakichś spadkach siły, bo jeszcze tego nie czuć. Dopiero u mnie tak przynajmniej zaczyna się to w okolicy osiemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu czterech kilogramów. No już wtedy powoli zaczynam odczuwać te zmęczenie, wtedy już naprawdę walczę z tymi ciężarami, czuję jakiś lekki głodzik, ale na razie naprawdę nie mogę powiedzieć, nawet nie czuję się, jakbym był na tej redukcji, więc wszystko na razie fajnie idzie. Dopiero na temat <laughs> samopoczucia będziemy mogli rozmawiać za jakiś właśnie miesiąc albo dwa, jak ta waga już będzie schodzić niżej, więc na razie wszystko jest ok. E, już usłyszałem, nie wiem czy słyszeliście, skończyło się podgrzewanie w mikrofalówce, więc od razu zabieramy się za jedzonko. No i dzisiaj będzie to standardowy ryż z kurczakiem, ale naszło mnie tak na buraczki, więc dodatkowo sobie dorzucę. Będzie fajny posiłek przedtreningowy, akurat go sobie zjem. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści, o dwunastej trzydzieści zaczynam jeden trening z podopieczną, no i potem zaczynam swój trening, więc akurat tak dwie godzinki fajnie się to rozkręci. E, łykniemy sobie mózgotrzepa, którego Wam pokażę, no to standardowo już składniki jak zawsze. No i zrobimy sobie dzisiaj trening nóg, który oczywiście też Wam pokażę. No ale dobra, zbieram się teraz do kuchni, bo trzeba zjeść. No i to nie zawsze musi wyglądać tak instagramowo ładnie. Czasami najdzie mi właśnie na taki prosty posiłek, czyli dobrze ugotowany ryżyk, grillowany tutaj kurczaczek. No i dodatkowo miałem tak ochotę znowu na te buraczki tarte, więc sto pięćdziesiąt gramów buraczków tutaj wpada. Wcinam to sobie, lecę do pracy i widzimy się już na treningu. E, ogólnie fajnie, że wczoraj się podładowało troszkę tych kalorii. No dzisiaj też ich jest niemało, bo dzisiaj mamy trening nóg, więc wiem, że fajnie wejdzie. No i też u mnie jest tak, że nieważne czy to jest okres budowania masy mięśniowej czy redukcji, to zawsze mam problem z budowaniem siły, jeśli chodzi o wyciskania, czy to na klatkę właśnie, czy na barki. Zawsze u mnie to słabo idzie, nie mam jakichś spektakularnych wyników, jeśli chodzi o te partie mięśniowe. No i tak samo jak na przykład w okresie budowania masy mięśniowej naprawdę ciężko mi się buduje tą siłę, mozolnie idą te ciężarki, tak zawsze co pierwsze na redukcji, gdzie ucieka siła, no to właśnie jest na tych barkach i klacie. Więc mimo że mamy drugi tydzień, to powiem Wam już tak, e, odczuwam, że już szybciej zacznie się ta walka, jeśli chodzi o te wyciskania. No ale w przypadku dalej, czy to nóg, czy właśnie pleców, no to czuję, że ta siła cały czas idzie do przodu. Patrzę w tą tabelkę, jeśli chodzi o trening, no i widzę, że praktycznie z tygodnia na tydzień jeszcze się dokłada i myślę, że spokojnie do Końca maja, jak nie połowy czerwca, no to tam pewnie jeszcze będę coś dokładał i w końcu to wszystko wyhamuję. No ale to głównie właśnie zależy też od tego, jakie macie predyspozycje, jaką budowę ciała, też długość kończyn tu też ma znaczenie. Właśnie dzisiaj rozmawiałem na ten temat z moim podopiecznym, którego serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że oglądasz, Konrad, bo z tobą właśnie poruszyłem ten temat, więc serdecznie pozdrawiam. No i tak samo właśnie jest u mnie. Nawet w szkole możecie to zauważyć, że mimo że chodzicie do szkoły, z pozoru każdy jest taki sam, robicie to samo, no to zauważycie, że jeden ma predyspozycję do szybkiego biegania, drugi ma predyspozycję do jakichś takich siłowych ćwiczeń, jeden jest bardziej dynamiczny, drugi szybki, no i tak właśnie to wygląda. No i tak samo jest u mnie. Ja nie byłem jakoś, nie wiem, osobą, która nadawałaby się do jakichś dynamicznych, szybkościowych rzeczy. Zawsze byłem lepszy w jakichś takich, powiedzmy, dyscyplinach, gdzie trzeba było użyć siły, ale i tak nie byłem najlepszy. Musiałem dużo wysiłków w to wkładać, żeby był najlepszy. No i teraz też wybrałem sobie taki sport, gdzie nie mam za jakichś za dobrych proporcji, jeśli chodzi o ten sport. Druga sprawa, ta masa mięśniowa tym bardziej naturalnie idzie bardzo, bardzo to mozolnie. No i widzicie, no a mimo dalej to robię, no ale robię to dlatego właśnie, że mam z tego bardzo fajny fan. Po prostu lubię te okresy przeplatane masy, redukcji, ten reżim taki mocny, bo mam jakiś cel, że chcę z roku na rok wyglądać trochę lepiej. No i czasami już nie chodzi właśnie o te mm, zawody i medale i miejsca. Oczywiście fajnie jest wygrać jakieś miejsce, wrócić z jakimś medalem, ale fajnie, żeby z roku na rok ta forma lepiej wyglądała. No i już wiem, że w tym roku też będzie wyglądać to lepiej. No ale jak finalnie to wyjdzie, no to już sami zobaczycie. Zostało mi pół godziny do treningu, więc zabieram się za ukręcenie swojego mózgotrzepa przedtreningowego. No i będzie zawierał następujące składniki. sześć gramów tauryny, do tego pięć gramów kreatyny, jedna miareczka. Dorzucimy jeszcze do tego cytrulinę, no i tutaj też pięć gramów, wystarczy, nogi i tak się dobrze pompują. No i do tego jeszcze dorzucam e, przetreningóweczkę, ale nie wrzucam całej porcji, bo tu w dwudziestu gramach akurat mamy dwieście miligramów kofeiny. Ja nie chcę aż tyle tego wrzucać, więc po prostu daję e, pół porcji i w tym wypadku będzie to dziesięć gramów, czyli pewnie dwie miarki, nie? Dwie, jedna i pół według wagi mi wyszło, więc ok. Pyk. No i tak wygląda mój mózgotrzep. Kurczę, gdzieś tu miałem zakrętkę, widzicie? O. Wszystko dokładnie mieszam. Cyk, cyk.
Piję sobie, akurat pół godziny się fajnie rozkręci, a w tym czasie idę się przebrać i jeszcze pokażę Wam pozowanie przed treningiem. A jeszcze bym zapomniał, tak jak zawsze, w trakcie treningu popijam sobie napój z dwudziestu gramów węglowodanów. Pyk, pyk, pyk. O, idealnie co do grama wszystko ma się zgadzać. dziewiętnaście to jeszcze dosypiemy. Pyk, pyk, pyk. No, o, dobra, wszystko się zgadza. Doleję sobie wody, no i będę popijał sobie to w trakcie treningu, więc tutaj nic się nie zmienia, jeśli chodzi o masę czy redukcję. Cały czas te węglowodany się znajdują podczas treningu. No i jestem już przed treningiem i postanowiłem sobie troszkę popozować. Ogólnie nie chciałem Wam dzisiaj wrzucać w tym odcinku pozowania, bo jeszcze te zmiany są dość małe, żeby coś zauważyć. No ale po ostatnim odcinku zdecydowałem, że jednak co odcinek będę wrzucał te pozowanie, bo zobaczyłem pozowanie z tamtego odcinka i okazało się, że tyle rzeczy zapomniałem. No dawno nie pozowałem, więc wiele rzeczy mi pouciekało, więc przy okazji będę Wam pokazywał tą formę i przy okazji sam będę się poprawiać, już sobie powoli wdrażać te elementy, bo uwierzcie mi, nie czekajcie na ostatnią chwilę z tym pozowaniem. Lepiej zacząć wcześniej, powolutku dokładać sobie kolejne elementy, żeby się tego wyuczyć, że w momencie, kiedy staniecie na scenie i wjedzie ten stres, to wtedy wszystko robicie z automatu, a nie się stresujecie, że czegoś zapomnieliście, bo uwierzcie mi, na scenie to bardzo widać. No więc przechodzimy do pozowania i przy okazji ja się będę uczył, a wy zobaczycie, czy forma się poprawia. No chociaż zmiana mała scenerii, więc nie porównamy sobie formy z tamtego tygodnia, no ale myślę, że już zostaniemy sobie w tym miejscu.
Let's go!
You're in the mix with Max Awazo.
Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat. Get down with the beat. Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat and move your body. Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat and move your body. And move your body. And move your body. Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat. Get down with the beat. Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat. Get down with the beat. Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat. Get down with the beat. Get down with the beat and move your body. Get, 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 get down with the beat and move your body. And move your body. And move your body. And move your body. And move your body.
And move your body.
No i po treningu już standardowo cardio na schodkach, z tym, że tutaj mała zmiana, o dziwo, bo już po tygodniu Arek zalecił trzydzieści minut cardio, ale w sumie dla mnie to jeszcze lepiej, bo wolę, żeby zostało jedzenie na wysokim poziomie, a żeby Przystało już konkretnie po tym cardio, więc zabieram się za jedzenie i tutaj bez nowości ten sam posiłek co przed treningiem, a mamy tutaj, już Wam pokazuję, sto pięćdziesiąt gramów ryżu, do tego sto osiemdziesiąt gramów piersi z kurczaka i sto pięćdziesiąt gramów tartych buraczków. Zabieram się za jedzonko, lecę do pracy i najprawdopodobniej już widzimy się wieczorem na kolacji. No i dobra, jestem już w mieszkaniu. Ogólnie zamysł był taki, aby zrobić sobie dzisiaj burgery, bo za mną już chodziły dłuższy czas. No i podliczając sobie makro, okazało się, że dużo tego białka już dzisiaj nabiłem. No i mógłbym zjeść tylko maksymalnie sto gramów mięsa mielonego. No a podliczając sobie węglowodany, no to wyszło, że mam, mogę zjeść aż trzy bułeczki. No i teraz sami jak się domyślacie, sto gramów mięsa na trzy bułki to raczej średnie będą z tego burgery. Dlatego zrobię sobie to tak, że zrobię, usmażę sobie jeszcze troszkę tego kurczaczka na sto gramów i zrobię z tego fajne kanapeczki. Dopcham te buły oczywiście dodatkowo jakimiś fajnymi warzywami, zrobimy sobie herbatkę, no i kolacyjka będzie bardzo fajna. No i mamy już sałateczkę z fetą, tutaj się już wołowinka na jutro gotuje. Mamy też sto gramów kurczaczka, którego sobie tutaj nakładam na bułeczkę, jedna druga, tylko najpierw odkrycie roku. Ogólnie znalazłem taki fajny sosik, coś a la Tao Tao, który ma tylko dziewiętnaście kalorii na sto gram i jest słodzony słodzikiem. Ogólnie bardzo fajna sprawa dla tych, co redukują. Jeśli chodzi o smak, to jest jeszcze średni, bo kalorii jest dużo, ale im dalej w redukcję, <laughs> tym wiem, że ten sos będzie mi bardziej smakował. No i fajnie się będzie wkomponowywał w redukcję, więc jeśli będzie potrzeba użyć jakiegoś sosu właśnie na takiego troszkę chińskiego, no to użyję sobie tego. Nie pytajcie, gdzie go kupiłem. W sumie kupiłem go w Sparze, ale nie wiem, gdzie więcej jest, więc musicie sobie szukać. Tak właśnie wygląda.
No i kładę sobie właśnie tego kurczaczka, troszkę poleję to zaraz tym sosem. Powolutku, zobaczcie, jest dość rzadki, no ale to nie problem, żeby troszkę takiego chińskiego smaku w tym było. Dobra, jedną ręką to ciężko to wszystko ukręcić, no ale zaraz pokażę Wam efekt finalny. Tak to się pięknie prezentuje, kolorowo, zdrowo. Ja lubię, jak jest dużo na talerzu, tym bardziej różnych warzyw. Mamy tutaj ogóreczka kiszonego, pomidorka, zwykłego ogórka, jest też ten kurczaczek, tutaj miks sałat, feta, sosik na bazie musztardy. Zamykamy to wszystko. Dodatkowo oczywiście jeszcze tu ten sosik zero, można powiedzieć, wleciał słodzony słodzikiem. Zabieram się za jedzonko. No i na dzisiaj byłoby to wszystko. Dodatkowo do tego wpada magnez, cynk. Popijam to wszystko fit drineczkiem w postaci Pepsi Zero i widzimy się w kolejnym odcinku z serii Redukcja. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.